Co tydzień na kanale Jaskinia Słowa pojawia się nowe nagranie z cyklu Spotkani w Biblii, w którym chcę pokazywać mniej lub bardziej znaną, częściej nieznaną postać Starego bądź Nowego Testamentu, ale nie tylko po to, by coś tak słownikowo o niej opowiedzieć, ale także, by zachęcić do osobistej modlitwy, do takiego spotkania bardzo osobistego z Chrystusem, o którym przecież mówi i Stary, i Nowy Testament. Dziękuję wszystkim za subskrypcję kanału Jaskinia Słowa, za wszelkie wsparcie, za pytania, komentarze. Zachęcam do tego, by pozostawić pod filmem komentarze, by też kliknąć ten film, że się go lubi. To zawsze jest pomoc dla mnie do tego, by coraz więcej osób mogło sięgać do tych treści i poznawać je. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam postać Melchizedeka. Postać, myślę, bardzo mało znaną, chociaż pojawiającą się i w liturgii, i też w psalmach dość, dość często. Więc tak, zachęcam, by otworzyć Pismo Święte, by znaleźć taką przestrzeń, czas na to, by je zgłębiać, by móc sobie coś tam zapisać, a potem do tego wrócić w osobistej modlitwie. Jesteśmy w 14 rozdziale Księgi Rodzaju. Czytamy tam, że Melchizedek, król Szalemu, wyniósł chleb i wino. Był kapłanem Boga Najwyższego i błogosławił Abrama. I mówił tak: Niech będzie błogosławiony Abram przez Boga Najwyższego, Stwórcę nieba i ziemi, niech będzie błogosławiony Bóg Najwyższy, który w Twe ręce wydał Twych wrogów. Abram dał mu 10. część ze wszystkiego. Ten król, kapłan Szalemu, pojawia się tak w historii Abrahama niespodziewanie i w zasadzie tylko w tym momencie, kiedy Abraham był na wyprawie wojennej przeciw królom Wschodu, aby pomóc swojemu bratu Lotowi, aby wyzwolić tego swojego brata. I Abraham musi przejść przez terytorium Szalemu. Ta nazwa Szalem, Szylymy, jeśli wyłączymy samogłoski, powinna nam się kojarzyć z inną nazwą biblijnej miejscowości. Jeruszalaim, Jerushalem, <laughs> Shalom, Szalem. Wiemy, że w języku hebrajskim nie ma przecież samogłosek, więc jeśli będziemy same spółgłoski, to właśnie widzimy to może jeszcze bardziej podobieństwo tych dwóch nazw. Wiemy, że Jerozolima była miastem zamieszkałym przez Jebuzytów i dopiero kilka wieków, wiele wieków później to miasto zostanie wyzwolone przez Dawida, czy zdobyte, odbite z rąk Jebuzytów przez Dawida. Król tego miasta i wielki kapłan miejscowego bóstwa, Ten Bóg to El Elion, Bóg Najwyższy. To werset 20 nam to mówi i 19 także. Bóg Najwyższy. To jest nazwa własna Boga. Bóg Najwyższy, El Elion. I ten kapłan ofiarowuje gościnę Abrahamowi i też takie przymierze pokoju, zawiera z nim pokój. I chleb i wino są znakiem tego przyjęcia, tego przymierza, tego otwartego, tego gościnnego króla, jakim był Melchizedek. Więc on udzielił schronienia temu całemu wojsku, czy jakiejś tam drużynie, z którą wyruszył Abraham, i odwzajemnił Abraham ten prosty, taki pełen pokoju gest Melchizedeka, gdy ofiarował 10. część łupów wojennych, no aby w ten sposób zawrzeć przymierze. Tamten daje mu chleb i wino i otwiera swój dom, a ten daje mu 10. część łupów. Historycznie patrząc, no to tło jest jakieś pełne znaków zapytania i jakichś sporów, które mogą tutaj się budzić, takich sporów biblijnych, egzegetycznych, symbolicznych, o co to wszystko chodziło, kto tutaj był kim, ale myślę, że ważne jest dla nas takie znaczenie, no właśnie symboliczne, które widzimy w tym królu Szalemu w tradycji późniejszej Pisma Świętego, także w tradycji chrześcijańskiej. Bo w Psalmie 110 czytamy tak. W psalmie, którego treść jest przypisana potomkowi Dawida. Ty jesteś kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Psalm 110, werset 4. Więc była to być może jakaś forma zapewnienia władcy, przyszłemu władcy, na wzór Dawida, przyszłemu władcy Jerozolimy, godności kapłańskiej innej od kapłaństwa Lewitów. Bo wiemy, że Dawid i jego następcy należeli do pokolenia Judy, a nie do kapłańskiego pokolenia Lewiego. Kapłańskiego, pokolenia, w którym kapłani mieli być przez pokolenia dziedziczni, tak? Jakby Dawid należy do innego pokolenia. To bardzo interesowało autora, anonimowego autora listu do Hebrajczyków, listu, który znajdziemy już w Nowym Testamencie, który chciał pokazać właśnie to, że Chrystus jest taki wyjątkowy w swoim kapłaństwie, że jest nowy, że to jego kapłaństwo nie jest takim samym kapłaństwem jak kapłaństwo to żydowskie, kapłaństwo Starego Przymierza, kapłaństwo związane z rodem Lewiego.
I dlatego odwołuje się do postaci Melchizedeka. I tutaj warto przeczytać chyba w całości rozdział 7 listu do Hebrajczyków, który jest taką homilią, bardzo uroczystą homilią, w której autor mówi, czym jest kapłaństwo Chrystusa. Też ciekawe jest czytać ten rozdział 7. Chyba w sumie chciałbym do tego was dzisiaj zachęcić, bo jest to starożytna homilia, kazanie, które ktoś mówi, anonimowy autor. I on wyjaśnia tekst Księgi Rodzaju. Król Szalemu, król pokoju. Szalom to znaczy pokój. Nie ma ojca, nie ma matki, nie ma rodowodu, nie ma początku, nie ma też końca. Jakby zobaczcie, to, co ja dzisiaj robię, kiedy nagrywam nagrania, komentuję Stary Testament, zrobił ktoś też już kiedyś w starożytności. I rozdział 7 listu do Hebrajczyków jest takim właśnie starożytnym wykładem o tym, kim jest Melchizedek. Więc dzisiaj zachęcam, by rozdział 7 listu do Hebrajczyków przeczytać. Zwrócić też trzeba uwagę na znaczenie imienia. Imię Melchizedek, Melech to znaczy król, Cadik to znaczy sprawiedliwy. Król sprawiedliwością, czy może król, czy może Bóg jest sprawiedliwością. Król Szalemu to król pokoju, jak nam powie autor listu do Hebrajczyków. Więc jest jakaś charakterystyka tego króla, kapłana. Więc dwa dary związane z przyjściem Mesjasza. Po pierwsze pokój, a po drugie sprawiedliwość. Co więcej, to Abraham otrzymał od niego błogosławieństwo. Czyli jakby uznał jego wyższość. Przyjął to błogosławieństwo. Błogosławi ktoś wyższy, ważniejszy. Co więcej, jeśli Abraham od niego będzie się wywodziła i z początkiem całych dynastii, pokoleń, od Abrahama będzie wywodziła się linia Lewitów, Lewiego i potem jego następców, więc jest jakoś utrzymana ta wyższość kapłaństwa Melchizedeka nad kapłaństwem Lewitów. I w tym momencie widzimy, jak bardzo jasna staje się ta sytuacja dla autora listu do Hebrajczyków. Otóż Chrystus jest potomkiem Dawida i jest kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka, w tym właśnie znaczeniu. Dlatego w tradycji liturgicznej, chrześcijańskiej, ten znak chleba i wina, który Abrahamowi ofiarowuje król Salemu, staje się symbolem Eucharystii, którą Chrystus, król sprawiedliwości, król pokoju, król, ale i kapłan, ofiarowuje wierzącym w Niego. Eucharystia, która staje się darem. Darem kapłana Chrystusa, kapłana na wieki. Innego niż to kapłaństwo Lewitów. Więc warto zastanowić się nad tym tekstem. Tutaj to będzie trudne. Zdaję sobie sprawę, że to jest tylko moje krótkie wprowadzenie. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach, wysyłajcie do mnie maile. Proszę przeczytać rozdział 7 listu do Hebrajczyków, a na początek ten króciutki fragment 14 rozdziału Księgi Rodzaju wraz ze wszystkimi komentarzami, które macie w domu do listu do Hebrajczyków i do Księgi Rodzaju oraz z przypisami, które znajdziecie w waszym Piśmie Świętym czy w waszych różnych edycjach i tłumaczeniach Pisma Świętego. Przedstawiam taki temat i spróbujmy go razem jakoś ugryźć, razem poszukiwać i odkrywać to, o co chodzi w tym tekście. Jak się możemy nim modlić? Przede wszystkim zobaczyć, że Bóg jest królem pokoju, że Bóg jest królem sprawiedliwości, a proste dary chleba i wina, dane nam w Eucharystii, są dla nas konkretnym źródłem Jego błogosławieństwa, Jego opieki nad nami, Jego pokoju. Tą pełnią pokoju jest Jego przebaczenie, ofiarowane nam przecież zawsze w sakramencie pokuty. Życzę Wam dobrego, owocnego spotkania z tym słowem i cóż, do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Szczęść Boże.